Yy, dzień! Dzień dobry, dzień dobry, yy, ten! Witamy no, zapowiedzi, znaczy, zapowiedzi ten, bo to wymaga zapowiedzi w, wczesnej, znaczy zapowiedzi są złe, ale yy, też niż, niż nie to wymaga startu, żeby wystartowało. Znaczy jak nie będzie w początku, to nie będzie yy, ten końca, więc o, o co chodzi? Więc, yy, planuję z, zacząć znaczy, yy, tak na boku, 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 ale tak na boku raz do miesiąca. Ten ten koncept jest znany, ten koncept jest znany, ten koncept jest znany Znaczy, planuję, no, użyć znany koncept Typu ASK, na przykład ten z okularami Ale to będę ja I ten, różnica taka, że ja jednak inaczej to zrobię Bo pytania, pytania, pytania wchodzić, wchodzić będą, wchodzić będą pytania Ale też będą wychodzić ze mnie, wychodzić ze mnie Wychodzić ze mnie, jeśli będziecie mogli, ten, powiedzieć, że coś wiecie znaczy będą wchodzić i wychodzić, bo to jest yy, nazwę tego programu. Yy, pytamy się, pytamy Cię, pytamy się, pytam nie yy, yy, W każdym razie tak, yy, cięcie, bo nasze cięcie, bo ten yy, yy, Pytam się, pytacie Cię Pytam się, pytacie się! Pytam się, pytacie się! Pytam, pytam się, pytacie się! Tak się program nazwie! I, ten, i te, te, te nasze pytania to w sensie nie wiem czy będą dowiedzieć się pytania, bo pyta się żeby no, czegoś się dowiedzieć, a to raczej jest poznawanie obszarów jak ktoś inny pojmuje, bo ja mam mniejsze pojęcie niż no, wielu ludzi. Znaczy ja jestem takim mało człowiekiem jeszcze, ale... To chodzi, że dlatego że pytam się, a pytacie się, że wy pytacie się. W każdym razie tego o co chodzi. Yy, chyba, chyba zrozumieliście koncept, że na dole, na dole, dole, znaczy no nie, nie to show męskie. Że yy, zadajecie jakieś proste pytanie, no śmieszne czy nieśmieszne, dotyczące no make show. Nasza no, make show, no ten Moich program, no show, no, To jest ogólne pojęcie, ogólne, ogólne pojęcie albo no... kurze albo ładnych spraw no i no, zadajcie coś na no dole i ja potem będę zadawał pytanie i wy odpowiecie i będziecie tak zmontowani, że o pojawiłem się w filmiku eee, tam, no, spróbuję to prowadzić w inny sposób szumęcki bo to Znaczy, no tak spróbuję to, to prowadzić y, z dystansem no, znaczy z życiem, że nie jestem ważniejszy od was Jesteście równoważni, bo ten, ja mogę ten mówić, y, ja wiedzę mam większą, ale nie mam większej wiedzy, więc no, ja będę mówił tak y, trochę tonem, tonem równa, to, tonem z równego poziomu, a nie z wyższego, że e, co ty robisz w klasie. Y, i, I do widzenia.